Cześć i czołem! Pora na kolejny film z kategorii zapasów na trudne czasy. Dawno mnie nie było na filmach w kuchni. Oczywiście my cały czas robimy zapasy, co czasami pokazujemy na Instagramie. Niektórych ten temat bawi, ale w sumie nagrywamy to po to, żeby ta garstka osób, która się tam może jakoś waha, zaczęła o tym bardziej myśleć i wiem, że zaczynacie o tym myśleć, co nas bardzo cieszy. Nie planowaliśmy nagrywać filmu z kuchni, ale wpadliśmy na pomysł, a właściwie sam się pojawił pomysł takiej ciekawostki, czyli upieczenia chleba w słoikach. My ogólnie jak zaczęliśmy się interesować tematem zapasów, no to wtedy zapisaliśmy się do wielu grup i tam pojawił się raz temat y, chleba w słoiku, co mnie bardzo zdziwiło i od tej pory chodzi mi to po głowie. No nie do końca jestem przekonana do tego, więc o tym to może powiem, jak już będę wyrabiać ciasto, wtedy też powiem o różnych innych rzeczach. Natomiast jest to taka ciekawostka i korci mnie, żeby spróbować, co z tego wyjdzie. Na początku jak się dowiedziałam o tym przepisie, czyli o robieniu chleba w słoiku, to mnie to zaskoczyło, ale z drugiej strony w sumie w szklanych naczyniach tak samo robi się w piekarniku, także ja dzisiaj ogólnie będę używać takiej brytwanki, bo metalowej nie mam do chleba. Natomiast jeśli chodzi o słoiki, to one koniecznie muszą być takie, które są tutaj proste, tak żeby wytrząsnąć ten chleb i on był w jakim, no, takim jednym kawałku. Inne się nie nadają, bo wtedy byście musieli wygrzebywać łyżką ten chleb, to jest bez sensu. Natomiast wiem, że robią też ciasta w słoikach, więc może w przypadku ciasta to, to, to wygrzebywanie by miało sens. Takie słoiki można kupić na Allegro, są nieco droższe niż normalne słoiki. Ja akurat mam kilka, bo kiedyś w Dino była taka śmietana. Jakbyście trafili, to spróbujcie, bo jest przepyszna. Najlepsza śmietana, jaką jadłam, dosłownie można jeść łyżkami. I ona właśnie była w takim słoiku. Ona była niewiele droższa niż w plastiku, a dodatkowo zostały mi słoiczki. Gdybym wiedziała, że ona tak szybko zniknie z oferty, to bym więcej kupiła. Także mam dzięki temu takie słoiki, natomiast można je kupić luzem. Ja mam taką wielkość słoików ze względu na to, że to jest odzysk. Ja ogólnie staram się robić przetwory w słoikach odzysku, bo chodzi o to, żeby było taniej. Natomiast jakbyście stricte kupowali słoiki do upieczenia chleba czy ciasta, to lepiej kupywać nieco większe, jak uda Wam się znaleźć, tak żeby to, ten bochenek <laughs> miał jakąś tam wielkość. Do upieczenia chleba nie potrzebujemy nie wiadomo jakich składników, w zasadzie każdy będzie miał w domu, czyli mąka, cukier, ale to dosłownie będzie odrobina, odrobina soli, czyli składniki takie, które każdy ma. No tego możecie nie mieć, chociaż bardzo polecam sobie kupić to teraz, nawet na zapas, bo jak macie drożdże, to w każdej chwili możecie sobie cokolwiek upiec, nawet jak będą trudne czasy. A drożdże, no to akurat mam lekko po terminie, bo nie znalazłam tych, co na bieżąco kupowałam. Nie wiem, gdzie je wrzuciłam, natomiast testowałam drożdże, jeśli chodzi o te sypkie, czy takie przeterminowane dwa lata Się do czegoś nadają i nadają się bez problemu, ciasto rośnie, także nie przejmujcie się, że na przykład jak kupicie na zapas, że Wam termin ważności minie, bo to się po prostu nadaje. No i oczywiście będzie potrzebna nam woda i opcjonalnie słonecznik, oczywiście łuskany. Chleb będę robić z przepisu, który dała mi moja mama. Moja mama wie, że ja jestem bardzo ułomna, jeśli chodzi o robienie wszelakich ciast i powiedziała, że ten przepis po prostu, jak mi się uda, no to powiem Wam, że uda się każdemu, bo nie ma większej sieroty, jeśli chodzi o robienie ciast niż ja. Będziemy tutaj zaczynać od tego, że do ciepłej wody wsypujemy słonecznik. On musi sobie namoknąć i trochę napęcznieć. Wcześniej pamiętajcie też, żeby w ogóle zagotować trochę więcej wody, bo będzie nam potrzebna letnia woda do drożdży. Będziemy potrzebować wagę, no chyba że macie takie super oko, żeby odmierzać oczami. Ja nie mam, bo nie mam aż tak doświadczenia. I teraz potrzebujemy sobie... A, może najpierw zanim y, mąkę, to to, co mnie właśnie mama kiedyś nauczyła, żeby drożdże rozpuszczać na początku w wodzie. Także mam odmierzone czterysta mililitrów wody letniej. Nie może być za ciepło, bo wtedy drożdże przestaną rosnąć, albo w ogóle nie będą rosnąć. Także ja sobie ją wystudziłam. Na ten przepis, który mam, na tą ilość, to potrzebuję półtorej torebki takich drożdży. Czyli tutaj mamy ile? siedem gram. Czyli potrzebujemy około dziesięciu. Jakbyście mieli świeże drożdże, to tutaj też jest przelicznik z tyłu na tych drożdżach, ile jest jakby odpowiednik tych, tych suszonych do prawdziwych. Do prawdziwych, no to też są prawdziwe, tylko suszone. I zamieszujemy. Dawniej robiłam tak, że wszystkie składniki z przepisu dawałam właśnie w jednej, no do jednej miski, później mieszałam. Ale moja mama mnie nauczyła, żeby właśnie te drożdże rozrobić sobie w wodzie wcześniej, bo wtedy lepiej się rozrobią. A ponieważ ona piecze od lat, bo się uczyła na cukiernika, no to jakieś tam mm, doświadczenie z drożdżami ma. Dobra, drożdże udało mi się fajnie rozmieszać. Teraz tak, mam w przepisie, że na tą ilość potrzebujemy jedną płaską łyżkę soli. Mam nadzieję, że to sól. I trochę cukru. Nie lubię przepisów, gdzie podaje mi się trochę, bo dla mnie trochę to nie wiem ile, więc obstawię, że to trochę to jest łyżeczka cukru. Dajmy na to, że to jest trochę, nie? Teraz sobie wytaruję, żeby wiedzieć, ile tej mąki, bo tylko to mi na razie zostało do dosypania. Ma być sześćset pięćdziesiąt gram mąki, czyli ponad pół kilograma.
Trzeba tak stopniowo dawać, bo chodzi o to, żeby mi się to jakoś wymieszało. Jeśli chodzi o robienie zapasów, to no chleb nie wydaje mi się y, aż tak potrzebną, <laughs> znaczy bo jest bardzo potrzebną rzeczą, ale chleb w słoiku to tak, no, no nie byłam do tego przekonana na początku, natomiast y, wydaje mi się, że to jest fajne rozwiązanie, na przykład jak macie męża, który jedzie w delegację i na przykład przygotowujecie mu posiłki i na przykład lubi jakieś wasze ciasto, no to można zamiast w brytfance upiec w małych słoiczkach i sobie wtedy zje. Bo na, na przykład jeśli chodzi o robienie zapasów, to wydaje mi się, że lepiej kupić po prostu składniki, chociaż mąkę mówią, że nie, nie za długo można przechowywać. Natomiast wydaje mi się, że to jest jednak lepsze niż robienie w słoikach, natomiast jak wam się chce, to czemu nie? Ja to robię tak na zasadzie takiej ciekawostki. trzysta sześćdziesiąt czy jeszcze? Dobra. Dobra, tyle udało mi się rozmieszać łyżką, teraz już będę musiała się babrać. Tego najbardziej nie lubię w robieniu ciast, że trzeba się... To takie ciapate jest. Część osób się śmieje w dalszym ciągu z robienia zapasów, co mi się wydaje trochę śmieszne, bo patrząc na to, co się dzieje, to aż grzech nie robić. Nawet podstawowe składniki, żeby mieć w zapasie w domu, to no, niektórzy z Was już słyszeli, jak jest w Niemczech czy we Włoszech, gdzie mają limity kupowania na przykład oleju czy mąki. No, dlatego uważam, że warto mieć podstawowe składniki, bo nie wiadomo, co nas czeka. A na pewno jedzenie będzie bardzo drogie, bo już ludzie mówią, że jest drogie, a, a to jedzenie, które jest wyprodukowane yy, w zeszłym roku, jest teraz w sklepie. Natomiast jedzenie wyprodukowane w tym roku dopiero będzie i można sobie wyobrazić, jakie ono będzie drogie, biorąc pod uwagę ceny prądu, gazu, nawozów, paliwa. Także my robimy zapasy, robimy je od dwóch lat nieprzerwanie i Wam też polecam. Trochę mi tego dużo tego słonecznika wyszło. Jak sypałam z opakowania, to wydawało mi się, że mało, więc będę stopniowo dodawać. Robiłam chleb kilka razy, z tego przepisu jeszcze nie. Wydaje mi się, że ciasto powinno być takie bardziej lejące, ale to... Mówię, to jest przepis od mojej mamy, więc musi być dobry. I teraz sobie ten dziabdziamy to z tym słonecznikiem. Możecie oczywiście sobie dodać jakieś inne, albo nie dodawać, jak nie lubicie. Na przykład można siemię lniane, jakieś pestki z dyni, oczywiście łuskane.
Dobra, teraz sobie przygotuję brytwankę. Zawsze ja przynajmniej sobie nasmarowuję. Akurat teraz margaryną, można też smalcem, bo niektórzy to nie, margaryny nie tolerują, co jest słuszne, bo niezdrowe. Chodzi o to, żeby później mi to odeszło. Tutaj tak samo sobie zrobię oczywiście w słoiczkach. W międzyczasie, jak sobie wyrobicie ciasto, to sobie włączcie piekarnik na sto stopni, żeby się nagrzał. I teraz ja sobie poprzekładam do słoiczków. Nie będę dawać dużo, bo nie wiem, jak bardzo to urośnie. A to ma być... Yy, ciasto ma się zmieścić w tym słoiczku po urośnięciu. Bo chodzi o to, żeby go zakręcić razem z tym chlebkiem. Więc myślę, że tyle. Gdzieś na jedną trzecią wysokości wystarczy, żebym dała. Najwyżej wyjdzie mniejszy, lepiej <laughs> żeby mniejszy, niż żeby wypłynął mi z tego słoika. Ale tak sobie teraz myślę, na przykład my bardzo lubimy brownie jeść, ciasto, a w kamperze nie mamy piekarnika. Gdyby sobie tak zrobić do słoików, <laughs> później w lecie sobie wyciągnąć taki brownie, to by było pycha.
Mniam. Jestem za.
Także no mówię, na początku wydawało mi się to takie troszkę bez sensu. Chleb w słoiku czy ciasto w słoiku. Podobno Niemcy tak robią, bo tak właśnie dziewczyna dodawała, że ona w Niemczech mieszka i tam jest to normalne. Może w niektórych regionach, a u nas to była dla mnie taka, taka niespodzianka.
Ale zobacz, Niemcy robią wszystko w słoikach. Wystarczy wejść na YouTube'a i oni mają wszystko w słoikach, co tylko się da.
Tak, no więc my też ładujemy do słoików co się da, robimy mnóstwo mięsa w słoiku.
Mięsa to, co wczoraj żeśmy robili, przecież jakie to będzie dobre.
Yy, robimy takie potrawki na gotowo, bigos.
No to, co żeśmy wczoraj robili, przecież to było fajne. To była papryka, kiełbasa, pieczarki, groszek w sosie pomidorowym i później tylko wrzuciliśmy do makaronu czy do ryżu. Jeden taki słój litrowy i żarcia na dwa dni.
No, my sobie coś takiego robimy, no bo my jesteśmy z tych takich szurów, jak to mówią, i my się szykujemy, że może być źle, a nawet jeśli nie będzie źle, to i tak się zje.
To i tak się zje.
Także lepiej mieć nic nie mieć, bo później będziecie się prosić kogo, może macie kogo, ale my jesteśmy tacy, że wolimy zadbać o siebie sami.
Już później się prosić.
Więc tak, piekarnik, tak jak mówiłam wcześniej, nastawiacie sobie na sto stopni i wkładacie to do wyrośnięcia. To jest fajny sposób, bo ja właśnie zawsze mam problem z tym, że mi w domu nie za bardzo chciało rosnąć, więc to sobie teraz tak robię, że po prostu rośnie mi w piekarniku.
Po włożeniu e, ciasta do piekarnika, piekarnik należy wyłączyć, także to będzie sobie stopniowo tutaj temperatura opadać, a ciasto będzie sobie rosnąć. Przynajmniej tak jest w teorii. Minęło pół godzinki, tak myślę, i ciasto wyrosło tak. Nie chcę mi złapać ostrości, ani chcę e, otwierać piekarnika, żeby nie siadło. Także tutaj w brytfance bardzo urosło. W jednym słoiku widać troszkę za dużo dałam, więc sobie, no urosło sobie. A w pozostałych słoikach są tak do zakręcenia, więc teraz sobie podniosę temperaturę do dwustu stopni. I tak będzie się teraz piekło przez pięćdziesiąt pięć minut, tak mam w przepisie. No i wygląda na to, że jest jadalne.
Wow.
Tak wygląda, jeśli chodzi o brytwankę.
Hm.
I w słoiczkach, o, tak mam. To jest idealnie, jeśli chodzi o proporcje. Tutaj, tutaj mi wyrosło za bardzo, ale to sobie odetnę górę.
Ale czad.
I to też mi się udało, widzisz, trafić yy, ten.
Ale czad.
I teraz tak, najpierw się zajmę tymi słoiczkami, bo chodzi o to, żeby je na gorąco zakręcić.
Mhm. Aha, żeby zassały.
Tak.
Kurde.
Daj właśnie szmatkę. Kto wie, może akurat nam się kiedyś bardzo przyda ten chlebek, jak już go tak przypadkowo zrobiliśmy.
No. Piętka dla mnie.
Akurat jeśli chodzi o chleb, to on jest zrobiony z takich składników, które warto mieć po prostu w zapasie, na wszelki wypadek i ogólnie.
Zamawiam. No niby chleba się nie je, nie? Niektórzy mówią, ale jak przyjdzie głód, to będzie <laughs> to będzie tynk ze ścian jedzony.
Jak będziecie głodni, to będziecie jeść.
No musisz to zakręcić, nie?
No. Dobra, teraz trzeba to.
Aha, to trzeba wyciągnąć?
No najlepiej, żeby ostygło, nie?
To piętkę zawijam.
Dobre z tym słonecznikiem.
Mm. Myślisz, że tak wyjdzie?
No wyłaź! Nie rób wstydu!
O, jest. Ale chlebuś. Kurde, i tyle ziarna. A słonecznik jest bardzo zdrowy.
No jeszcze można siemię lniane dodać.
Ten Skoczylas, nie, doktor? I doktor Bartek mówi, że powinno się codziennie jeść ile? dwadzieścia gram słonecznika. Dzień w dzień.
To taki chlebek dla mojego taty, bo on uwielbia słonecznik. Hm. Także my się zajadamy, już jest jedenasta wieczór, kolacja w sam raz dietetyczna.
dwudziesta trzecia.
dwudziesta trzecia.
<laughs> No.
Tak, wczoraj Marek robił potrawkę, nie zmieściły mi się wszystkie do piekarnika, bo ja teraz pasteryzuję wszystko w piekarniku i fajnie się to robi, bo Tak, jak już widzę, że mi się zagotowuje w środku, dzisiaj będziemy dłużej na to czekać, bo wczoraj było na gorąco wlane. Jak bulka, to wyłączam i zostawiam. Jeśli mam, nie potrzebuję piekarnika, to nawet zostawiam na dwa trzy dni, to sobie zaciąga. I zauważyłam, że jak pasteryzuję w piekarniku, to mi się ładniej zaciągają słoiki niż jak pasteryzuję w wodzie, a więcej można wtedy upchać. No bo wiadomo, że nie zawsze macie garnek taki, żeby zmieścić dużo słoików, a w piekarniku wchodzi dużo, szczególnie jeśli macie na przykład wysoki. Także y, tutaj chleb sobie chwilę potrzymam i niedługo wyciągnę, a tam to poczekam, aż mi się zrobi. Także my naprawdę robimy zapasy. I tak wyszły kanapki. Mój chlebek, marka Wędzone Mięsko, pycha. Także objadamy się. Wam też smacznego. Mam nadzieję, że film się podobał, że Wasz chleb również wyjdzie tak jak mój. Mam nadzieję, że nam trochę nakreśliliśmy nasz tok myślenia w dzisiejszych czasach. Dzięki, że byliście i do następnego filmu. No i chlebek sobie przez noc yy, stygnął i bardzo ładnie zassała pokrywka, także spokojnie można postawić na półce z przetworami i będzie w razie W. Dla tych, którzy chcieliby nas wesprzeć, zapraszamy do naszego sklepu. Może akurat coś Wam się spodoba.